Witam. Taka jest strzykawka dla odlewania gum. Nowoczesna, nowoczesna strzykawka. Robimy w Ukrainie. Dostawa jest z Ukrainy. Strzykawka jest na jeden litr. nol pięć mililitrów, nol pięć mililitrów. Tutaj jest systema, którą można zostawić i zrobić tę temperaturę, która tobie potrzebna. Na przykład teraz jest sto czterdzieści pięć i teraz ona się nagrała i będzie sto czterdzieści pięć. Pracować można ile chcesz, dziesięć, dwanaście, osiem godzin, ile to potrzebne. Tutaj jest systema, która zakręca, rozkręca, ona sobie schodzą. Tutaj jest takie nasadkę specjalnie, żeby odlewać jeden kolor, dwukolorowy. Jeszcze jest o takie nasadkę dla dwukolorowy, jeżeli jeden litnik. Jeżeli jeszcze jest takie nasadkę, to byś można spokojnie sobie pracować. Kto robi gumy, to jest najpiękniejsza, najnowocześniejsza systema dla odlewania gumy. Jeżeli jest taka systema, która obrotowa, ona jest niedobra, ta systema jest już za stara, ona nie jest praktyczna, ona jest, tam jest dużo pracy, dużo odpadów i, nie, i żeby tę systemę pracować, trzeba pięć mieć takich gdzieś obrotowych systemy, żeby wtedy będzie normalnie pracować, można pracować, a jeżeli w tobie jest ona jedna i jedna, dwie formy, to nie będzie. No to jest najpiękniejsza systema. Tutaj jeden litr sobie silikona zostawił, zaprawił w tę strzykawkę i pracujesz ten formę, który robimy, które tobie potrzebne. Jeżeli na przykład małe gumki robisz, kupił sobie dwadzieścia form w gipsu i pracujesz i zarabiasz dużo sobie kasy więcej. No, kto rozumie, pro co ja mówię, to on mnie, ten mnie rozumie. Taka strzykawka robimy, żeby um, jeżeli to Państwo interesuje, proszę pisać moje wiadomości prywatnie do Instagramu Taras Astrum albo Instagram Astrum Fishing, a Facebook Taras Astrum. Tam zobaczymy, wszystko nadaję ceny. Taka systema bardzo piękna na jeden litr. Najlepiej brać, jeżeli jeszcze jest sześćset mililitrów, jeszcze jest czterysta mililitrów, ale najlepsze brać na jeden litr, bo wszystkie, kto brały mniej, to sprzedały tę strzykawkę i zamawiały na jeden litr. No zresztą jeden litr to jest najoptymalniej. Dzięki za mój filmik. Wszystkiego najlepszego. Do widzenia.